czterdzieści lat temu kilkadziesiąt tysięcy Polaków, żyjąc w biedzie i strachu po wprowadzeniu stanu wojennego, uciekało z Polski do R P A, szukając tam wolności, bezpieczeństwa i lepszego poziomu życia. Dzisiaj biali z R P A, w tym również przedstawiciele Polonii, opuszczają Afrykę Południową. Nie czują się bezpiecznie ani ekonomicznie, ani fizycznie, nie widzą perspektyw dla swoich dzieci. A ja? Cieszę się, że mieszkam w Polsce, w kraju, o którym wielu Polaków mówi z pogardą, o którym nie mówią Polska, ale ten kraj. Mówią tak, bo nie doceniają tego, co mamy, nie mają porównania z innymi rejonami świata, które jeżeli odwiedzają, to w zorganizowanych grupach, którym przewodnicy pokazują wyłuskane perełki lub iluzoryczne enklawy dobrobytu, jak Varadero na Kubie czy Isla Margarita w Wenezueli. Otóż to, wielu Polaków nie docenia tak naprawdę tego, co ma w Polsce. A o Republice Południowej Afryki pisze Wojciech Rogala w swojej książce Gatunek zagrożony – Biali Afrykanie w R P A. I książka może z pozoru wydawać się jakby, też można by było sądzić po tym fragmencie, może jakąś pochwałą apartheidu. Nie jest niczym takim. Przyznam się szczerze, że z początku miałem takie podejście, widząc zarówno zdjęcia tutaj w tej książce, jak i na przykład czytając takie fragmenty jak ten, że będzie to jakaś pochwała byłego systemu, który się skończył w R P A w dziewięćdziesiątym czwartym roku i że będzie to książka mocno kontrowersyjna właśnie pod tym względem, ale nie, ona jest kontrowersyjna, natomiast pokazuje skomplikowaną rzeczywistość obecnej sytuacji w R P A, pokazuje też historię, dlatego jeśli ktoś zna, tak jak przyznam się ja znałem głównie ten kraj R P A z relacji medialnych, to warto sięgnąć po tę książkę, żeby dowiedzieć się więcej.